Cześć, witajcie, witam bardzo, ale to bardzo serdecznie na kolejnym materiale Zagrajmy w Saints Row. 16:00. Dzisiaj schodzi embargo na Saints Row. Poprzedni materiał był zupełnie przedpremierowy, tak bardzo przedpremierowy, że przedstawiciel polskiego wydawcy odezwał się do mnie i powiedział mi, że ej, co ty odpierdalasz? Oczywiście bardzo grzecznie, z kulturką, wiadomo. <laughs> I wtedy dowiedziałem się, kiedy rzeczywiście embargo schodzi, bo oczywiście nie miałem tej informacji wcześniej, bo była to sztuka kupiona przeze mnie. Po prostu sklep wysłał na tyle wcześniej, że nie wiedziałem nawet o której, co i jak. Ale teraz już na legalu 16, dobrze, już wszystko możemy zrobić. Nice, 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 nice. Cóż, w dzisiejszym odcinku chciałem trochę się skupić. O, mam tylko jedną broń. Mogę bić się. Dlaczego mogę bić się touchpadem? To jest ciekawe. Myślałem, że mapę otworzę w ogóle tym, ale uderzyłem tą babkę. Ja bym chciałbym zrobić jakiś cel poboczny. Co to ja mam? Śmiecionurek, jak to działa? To jakaś aktywność. Z jakiegoś powodu też jestem ubrany w gacie, ale domniemam, że to mi nie będzie mi przeszkadzać. Trochę mi się marzy, że kupić jakiś taki zajebisty garnitur.
I demand to speak to the city councilor now.
Winner, winner.
Pudełko butek pełne forsy. Klasyka kina, naprawdę. No, znaczy, na ten odcinek chciałbym, w poprzednim odcinku robiliśmy cały prolog. Teraz chciałbym po prostu porobić poboczne rzeczy. W następnym odcinku będę robił główne rzeczy, więc po prostu chcę, żeby pokazać wam, co ta gra ma do zaoferowania, żebyście wiedzieli, czego możecie się po tej grze spodziewać. Garaż. Okej, czy jest mój samochód z powrotem, czy już go nie ma? O, jest! I rzeczywiście on jest jakby zaliczony jako... Tak mi się wydaje, że on jest zaliczony jako mój realny samochód. Samochód, który będę miał zawsze. Ja czy będę mógł tuningować? To też jest ważne w sumie. Rzeczywiście jest. Dobra, <laughs> mogę mieć dwa, wow. Okej. Co jeszcze mogę zrobić pobocznego? Fotograficzne polowanie. Sfotografuj poręcz do grindu skateparku po skrzyżowaniu Road 66. Okej. Poka, jak Miesiu to robi. Poka.
Chciałem po prostu, wiecie, tak skumać w ogóle, jakie są tutaj aktywności, czy to po prostu bawi, bo jak już trochę na streamie rozmawialiśmy o tym, ja nie uważam, że każda gra musi być rewolucyjna i zmieniać wszystko zupełnie. Też, żeby sprawiała frajdę, żeby bawiła.
Some.
Coś tu jeszcze mam do zrobienia, tak by the way. Cześć, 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 zanim tam pojadę. Okej, zjechałem przypadkiem. Zebrane palety z narkotykami. Wait. Jak to działa? Co mogę z tym zrobić? Oprócz zarabiania hajsu.
Wonderful! Just like La Pantera, we watch over this city.
Okej.
No, man.
Gdzie to jest? W drugiej stronie? Nie jest z tej strony w ogóle. Jesus Christ, jak on wskoczył. A, w sumie była taka animacja chyba w trójce już. Jest jak już zapomniałem, czym się Saints Row tak naprawdę jest.
Muscle freak.
Nie, dobra, ale te ragdole to jest kappa. Kurczę, no jakby w środku to jest. Jak tam wejść po prostu? A, na górze.
Wow.
Kasa 500.
Surprise, surprise.
Surprise, surprise, motherfucker. Jeszcze jedna? To teraz, czy ten też jest na górze, czy nie? Aha, czy jak trzymam analog do góry i wyskakuje, to on tak wyskakuje jakby wprost na ten. Wprost na dach. Super w sumie. No nie wiem, czy na dachu jest bezpiecznie? Chyba nie.
I want tacos from that new Mexican place.
Looky here.
Look at hill. 125 jest tutaj na mapie pochowanych. Mam nadzieję, że na całej mapie, bo jeżeli tylko na tym regionie, to pozdrawiam. To wszędzie to koka leży. Dobra, co my chcemy zrobić jeszcze? O, to fotografowanie chcemy zrobić. Come on, come on. Ostatnim razem on chciał, żebym pojechał na górę, a teraz z dołu mogę to zrobić? What?
That cotton candy vape juice is no bueno.
Te drzwi mnie uderzają za każdym razem. What the fuck? Aparat.
Okej. Podróżuj pieszo. Czego mam zrobić konkretnie zdjęcie? Jackelopa?
What appears to be the holdup?
Za daleko.
That'll do.
<laughs> Expik tylko? Czy hajs też? Chyba expik. Dobra. Czyli fotografowanie polega na tym. Dobra, odkrycie. Mieć onurek. Fotografowanie. Czy trafisz na odpowiednią wyciągarkę, to stacja meteorologiczna wystrzeli cię wysoko w powietrze. No proszę cię, lecimy w to.
It's too dry here sometimes.
W sumie nie jest... O, fuck. Okej, to są gangsterzy, oczywiście, że tak. Kurwa, tak. Ze wszystkich ludzi, których mogłem potrącić, to potrąciłem gangstera, nie? Chociaż w sumie nie wiem, czy w tym mieście jest ktokolwiek inny niż gangster, więc może po prostu potrąciłem jedną grupę, którą mogę potrącić. Jej, pa jedzie za mną, jaki uparty, kurwa.
I could really
Jaki uparty, patrz, dogania mnie. Elo. Walone, proszę cię. A, jedna rzecz jeszcze. Co ja miałem robić, żeby odblokować broń nową? Żeby odblokować lepszą broń. Co ja mogę zrobić? Co ja powinienem zrobić? Pamiętam, że jakiś pistolet się odblokowało, czy strzałami w głowę? Rozgłos skasowany. Okej, plus. Karabin maszynowy. Wystrzelaj całe mnóstwo pocisków. Dokonuj podwójnych zabójstw na marszalach. Marszalach, czyli to na policjantach, co nie? To na 5000. Ten Thompson ma duże obrażenia. What the fuck? Ale jakie duże? Niż pojazdy wrogów. Aha, nie, mogę kupić normalnie.
To są jakieś dodatkowe zadania. Aha. Czy ja mogę to kupić, tylko... Dobra, w końcu, dobra, okej. Czyli da się to robić. Materiał mogę zmienić? Domyślny, kolory broni? Holy shit. A, czy ja nie muszę tego odblokowywać? Ustawianie powierzchni, metaliczność. Wzory broni można zmienić, wzór. Nie widzę tego, gdzie to jest niby. Kurde, mamy to, ty. Jest broń. Okej, super. Pistolet jakiś bym też wziął. Ten ma dużą celność, a ja bym chciał... Tego bym chciał. Magnum. Modyfikuj materiał. Skórka. Mogę zmienić skórkę? Aha, nie, to jest kategoria. Nie no, ta broń musi być różowa, nie? Ja bym chciał... Różowy. Kalkomania na broń. Holy shit. W sumie fajne. Aha, czy ja mam dodatkowe ulepszenia. Trafienia zadają obrażenia obszarowe i odpychają cel. Karabin, mam jeden. 80 tysięcy za tą broń? Dobra, trochę będzie odkładania w takim razie. Ten ma 400 obrzyn.
Strzelba kowbojska, 4 koła. Nie no, luz, to pogarniamy to wszystko. Ty, nie mam amunicji do rewolwera? Serio? Nie mogę kupić amunicji? Ej, nie ma takiego działu jak amunicja? Uzupełnię amunicję, właśnie. Dobra, mamy to. Jezu, już się bałem, że nie mogę amunicji kupić. Nie, nie, nie bij, nie bij, błagam. Jezus, gościu, jak jesteś bucem strasznym. Okej. Zabrali mój samochód? Nie. Come on, boy. A właśnie, na co zbieramy? Wait, no i w końcu pobiegałem, pomarudziłem, pokrzyczałem, oj, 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 pieniędzy brakuje, ale w sumie na co ja zbieram? Ile zbieram? Lubię strzelbę, więc pewnie na tą strzelbę bym zbierał kowbojską taką. Kurwa, ile to obrażeń ma. Też ta broń też wydaje się być... Zabijaj strzelców z marsza. Trafienia z broni mogą odepchnąć cel do tyłu i pozbawić go równowagi. To jest zajebiste akurat. W pełni automatyczną broń zmienia. I to wygląda jak coś, to jest OP, nie? By the way. Zabij strzelca z kartaczownicą. Co to jest kartaczownica jeszcze? Nie, ale ta strzelba pewnie będzie OP. Zresztą ta też wygląda tak zajebiście dobrze. To jest pytanie, brzmi, którą się najlepiej strzela, nie? To jest za 400 w sumie. Zawsze mógłbym ją wziąć, tak po prostu. Mam jakiś zwykły karabin. Zabijaj pociskami co z niego z magazynka. Kurde, ta broń też się wydaje zajebista. To 10 tysięcy potrzebuję. Kurtkę, to jest AR-55. Ten karabin Thompson mi wystarczy, ponieważ będę mógł... Thompsonem fajnie byłoby pojazdy niszczyć. Amunicja przebijająca zadaje większe obrażenia z wytrzymałym wrogom. O! To jest OP. Nie wiem, jakie to są opony w ogóle. Kurde, są różne jeszcze bronie. To daje krwawienie, topór. Jaki ładny zresztą.
<gasps> Ten leczy! O kurde, dobra, to ja potrzebuję 20 tysięcy? Ile? A to by trzeba było mieć, ale nie, na razie 24 tysiące potrzebuję. Ja pierdzielę. <laughs> 24 tysiące potrzebuję, dobra. Kombinujemy to, nie? Dobrze, ale to będzie na dzisiaj wszystko, jeżeli chodzi o ten odcinek. Serdecznie dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Do usłyszenia, siemanko, no i cześć! Dziękuję bardzo za oglądanie mojego materiału. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli wam się spodobało, pamiętajcie, żeby kliknąć kciuk w górę, zasubskrybować i kliknąć dzwoneczek wszystko, aby zawsze być na bieżąco. Jeżeli macie coś do napisania, napiszcie komentarz, dzięki temu będę wiedział, że jesteście, że wam się podoba i przede wszystkim, że chcecie, żeby tych materiałów pojawiało się więcej. Dodatkowo, jeżeli chcecie się wdzięczyć za to, co robię i podoba wam się moja praca, pamiętajcie, że możecie kliknąć w moją nazwę, wejść do strony głównej mojego kanału, kliknąć opcję wesprzyj i za 2 zł, 10 albo 30 zostaniesz wspierającymi według waszej tutaj chęci i potrzeby oddania trochę tej dobroci w moją stronę. Dziękuję bardzo za oglądanie, trzymajcie się, do usłyszenia. Bardzo serdecznie dziękuję wszelkim wspierającym za to, że jesteście. Dziękuję tym, którzy byliście wspierającymi i dziękuję wszystkim tym, którzy po tym właśnie filmiku zdecydowaliście się na wsparcie. Przede wszystkim to nie jest tak, że wspieracie osobę, która ma tysiące widzów. Wspieracie małą społeczność, której dzięki każdej osobie z was, każdej złotówce, którą mi przelejecie, każdym 2 złotym, które jesteście wspierającymi ptasiakami, za każdą tą jedną osobę bardzo serdecznie dziękuję i za każdą tą złotówkę dziękuję, ponieważ dzięki temu po prostu mam chęci, mam motywację i przede wszystkim mam dodatkowe finanse, które pozwalają utrzymać ten kanał i utrzymać wszystko, co się wokół niego dzieje, włącznie z kosztami prądu, kosztami kupowania nowego sprzętu, kupowania nowych gier i w ogóle całego czasu, który spędzam, czy to nagrywając, czy to streamując i czy to jeżeli w przypadku wielu, wielu sytuacji rozmawiając i wspierając osoby, które w jakiś sposób czują się gorzej. Więc moja działalność jest bardzo szeroka i cieszę się, że doceniacie ją. Jeżeli ktoś z Was czuje się gorzej i chciałby ze mną porozmawiać i ma jakieś takie problemy, możecie do mnie napisać, zagadać. Wszystko na Discordzie, a link do Discorda w opisie.